Janosik. Zeszyt pierwszy. Pierwsze kroki. W dolinie osłoniętej gęstym lasem stała nad brzegiem potoku chata. Pustelnik wraz z Janosikiem mieszkali tu od wielu lat, czasem tylko schodząc ku wsiom, by wymienić skóry i jagody na woreczek soli albo mąki. Pustelnik uczył chłopca z księgi, którą zabrał ze sobą do puszczy. Janosik dorastał pod jego okiem, hartując ciało w kontakcie z surową przyrodą i kształcąc umysł w rozmowach z pustelnikiem. Chętny do nauki, bystry, chłonął wiedzę łapczywie, ciekaw wszelkich tajemnic życia i świata. Lubił też podpatrywać zwyczaje zwierząt, obserwując loty ptaków, Śledzić tajemne ścieżki mieszkańców puszczy w matecznikach. Pewnego dnia, kiedy Janosik powrócił z leśnej wędrówki do chaty, pustelnik powiedział: Czas, abyś poszedł do miasta, do ludzi. Ja już niczego więcej cię nie nauczę. Czytać i pisać umiesz. Wiesz, co dobre, a co złe. I ci miej oczy i uszy otwarte, i pamiętaj zawsze, że wszystko, co żyje, jest sobie równe. Chciałbym się dostać na dwór, do drużyny. Myślisz, ojcze, że przyjmą mnie? Widziałem Hajduków na drodze. Wspaniale wyglądali na koniach. Las cię wychował, sierotę, ale wyglądasz jak dworski. Ruchy masz obyczajne i dumę dworską. Ale ty, synu, duszy nie masz dworskiej. Bądź uczciwym człowiekiem. Czyń ludziom dobrze, a znajdziesz uznanie. Następnego dnia Janosik wziął zawiniątko i pożegnał się ze starcem. Nigdy o tobie nie zapomnę, ojcze, powiedział odchodząc. Ruszył w drogę ku miastu. Po kilku godzinach przedzierania się przez las znalazł się na porębie w pobliżu traktu. Postanowił odpocząć i pożywić się. Nagle posłyszał głuchy pomruk. Zarośli wyłonił się potężny niechil. Janosik poznał sprawcę napadów na obce pasące się na halach. Mieli ze sobą od dawna napięku. Zerwał się więc na równe nogi i stanęli naprzeciw siebie gotowi do walki. Janosik wiedział, że nie poradzi napastnikowi w bezpośrednim zwarciu. I tylko jakimś fortelem może go pokonać. Niedźwiedź, stary wyga, nieraz już zepnął się z człowiekiem, zawsze wychodził z tych spotkań zwycięsko. Nie bał się więc i teraz zbliżał się do Janosika, sapiąc i popukując. Niedźwiedź dźwignął się o ciężale, był wyższy i potężniejszy od Janosika, kołysał się z wolna na boki, bacznie obserwując ruchy człowieka, gotowy ruszyć do ataku. Janosik zdjął pas z żelazną klamrą by nim zaatakować starego samotnika. Miedźwiedź zlekceważył te przygotowania i natarł pierwszy. Janosik zakręcił pasem. Klamra z całej siły uderzyła w rozwartą paszczę zwierzęcia. Kudłacz ryknął zdumiony. Gdy pojął, co sprawiło mu ból, otrzymał ponowne uderzenie. Popędzał się łapą, jakby go napastowała natrętna osa. Janosik bił coraz mocniej. W pewnej chwili pas owinął się na gałęzi i silnie szarpięty pękł. Niedźwiedź był tuż. Janosik nigdy przed nikim nie uciekał, więc i tym razem nie przyszło mu to do głowy. Dał nura pod wyciągnięte łapy siłacza. Uderzył go z całej mocy głową w brzuch. Niedźwiedź zachwiał się i opadł na przednie łapy. Rozwścieczony potrząsnął łbem i ryknął przeraźliwie. Janosik błyskawicznie skoczył mu na grzbiet i z całych sił zdzielił w łeb. Zwierz, ogłuszony ciosem, wspiął się na tylne łapy. Janosik zsunął się na ziemię, stał za nim i uśmiechał się wesoło. A ogłupiały niedźwiedź kręcił się teraz w miejscu, szukając na próżno wroga, który sprytnie krył się za jego plecami. Nie było sensu dalej walczyć. Stary amator owiec dostał nauczkę. Tylko o to Janosikowi chodziło. Niedźwiedź również poniechał dalszej walki. Łapą pomacał obity nos i syknął z bólu. Sapnął jeszcze kilka razy na znak, że nie boi się niczego i nikogo w lesie i zamierzał udać się w swoją stronę. Nagle huknął strzał. Niedźwiedź zatrzymał się, jęknął chrapliwie. Łając się w pół, zarył nosem w krzaki jagód oraz stające poręby. Ciałem jego wstrząsnęły drgawki. Potem wyprostował się i znieruchomiał. Z lasu wyszła młoda, bogato odziana panna, a z nią strzelec z dymiącym garłaczem. Nie ranny, młodzieńcze, i ktoś ty, że tak walczysz gołymi rękami z dziką bestią. Zwoł mnie Janosikiem, śliczna panienko. Uczyłem kudłacza dobrego wychowania. Gdyby nie ja, zginąłbyś. Ocaliło cię celne oko mego strzelca. Bałam się, że cię bestia powali. Zadowolonyś? Widzę, że nie bardzo jesteś mi wdzięczny. Nie cieszy cię życie? Masz do mnie pretensje? Szkoda, staruszka. A że cię ujrzałem, panienko, bardzo szczęśliwy. Po odejściu dziewczyny Janosik rozmyślając o niej ruszył w dalszą drogę. Tymczasem traktem pędziła kareta pana Nowotarskiego. Nagle woźnica zdarł lejce i z największą trudnością zatrzymał rozpędzony zaprzeń. Kareta omal nie wywróciła się na wybojach. Drogę tarasował wóz chłopski wyładowany z koszoną trawą. Przerażony chłop usiłował zbiec. Hajducy dopadli go jednak i zaczęli okładać patogami. Chłop krzyczał w niebogłosy, co jeszcze bardziej zezłościło dworskich, którzy, klnąc głośno, nie szczędzili mu razu. Z okna karety wychylił się starszy mężczyzna. Z uznaniem kiwał głową. A przyłóżcie mu jeszcze! Te chamy robią się coraz bardziej bezczelne! Zwabiony okrzykami wyskoczył na drogę Janosi. Przestańcie bić go, bo zemrze. A ktoś ty, że sprzeciwiasz się rozkazom jaśnie pana. Przyłożę i tobie, a poznasz co znaczy jego wola. Janosik chwycił Hajduka za rękę, trzasnęły kości. Sługa jęknął z bólu i padł na kolana. Drugi Hajduk chciał ratować obezwładnionego. Janosik w Mik rozprawił się z obydwoma. Zaczaił się do skoku na Janosika trzeci hajduk, ale i z nim Janosik błyskawicznie sobie poradził. To cudowne, ale on silny. Janosik ujrzał dziewczynę, poznał ją od razu. Stanął urzeczony, zapominając o wszystkim. Moja panienka, wyszeptał z zachwytem. Słudzy tylko na to czekali. Jeden z hajduków zdzielił go kamieniem w głowę. Ogłuszonego Janosika dworscy przywlekli do pana. Wielmoża, nie bacząc na protesty córki, kazał przytroczyć młodzieńca z tyłu karety. W pałacowych lochach trzymano więźniów. Byli tam zbójcy złapani na rozboju, chłopi, którzy nie płacili podatku, byli tacy, co z głodu skradli coś pańskiego, byli i przemytnicy. Do jednej z takich wilgotnych piwnic słudzy wrzucili nieprzytomnego Janosika. Hajducy odeszli. Nad Janosikiem pochylili się więźniowie. W lochu panował taki mrok, że trudno było coś rozeznać. To jakiś młokos! rzekł kwiczął. tęgi góral, odwracając Janosika twarzą do góry. On nie nasz! stwierdził pałka chłop pańszczyźniany. Zgnieje w trudnie, jak i my! zawyrokował Słowak. Lepiej, żeby od razu skonał. Będzie żył, oświadczył kwiczął, przykładając sucho do piersi Janosika. Trzeba go przenieść w suche miejsce. Gdy ułożyli go w kącie na wiązce Siana, kwiczął, zarządził, aby mu dali łyk wody. Sami mamy mało, zapretestował gąsior. Nie damy mu ani kropli. Nie widzisz, że ledwie dycha? Zgniewał się w słowach, zaciskając pięści. Jeszcze wy się bijecie? Krzyknął kwiczął. Mało batów dostaliście od panów? Pozabijajcie się, a sprawicie im uciechę. Głupiście jak chodaki. Nie dam, powtórzył gąsior. Nie pora na awantury. Weźcie chwiczą wodę, co mnie przypada i dajcie mu okosowi, bo nam ducha wyzionie, rzekł słowak. Chwiczą wziął garnek. Wodę dostanie od nas wszystkich. Jak się komu nie podoba, niech pocałuje psa w nos. Zbliżył się do Janosika i wlał mu trochę wody do ust. Młodzieniec oprzytomniał. Ktoś ty? Janosik, wyszeptał młodzieniec, krzywiąc się z bólu. Pewnie złodziej, zaśmiał się złośliwie gąsior. Którześ ty, żeś tak zgniewał pana, ukradłeś co? zapytał z troską w głosie. Janosik zaprzeczył ruchem głowy. Kwicząc odetchnął z ulgą. Powiedz, kim jesteś, bo nikt cię tu nie zna. Janosik, powtórzył młody, półprzytomnie: Za co cię wsadzili do trumny? Nie wiem, odparł z cudem Janosik. Byle kogo tu nie pakują? Czy się tak naraził? pytał kwicząc, wlewając mu kilka kropel wody do ust. Znam takich chętaczy. To na pewno szpicel. Wsadzili go, żeby nas podsłuchiwał. Radzę wam, dobijcie go od razu. A jak się boicie, sam go chętnie sprawię, bo inaczej wykończy nas wszystkich. Więźniowie zażądali od Janosika, by opowiedział im o sobie. Zgodził się bez wahania. Wysłuchawszy opowiadania, kwiczął, pokiwał głową. Kto jest silny, ten ma prawo za sobą. Muszę ich przekonać, że nie mają słuszności, zawołał Janosi. Ją łomotać pięściami w drzwi. Zaprowadźcie mnie do pana! Drzwi rozwarły się i świst bata przeciął ciszę. Prowadź mnie do pana! Zawołał Janosi. Strażnik uderzył go po raz drugi. Janosi usiadł w kącie. Nie jęknął nawet. Drzwi zawarły się z hukiem. Boli, co? Rzekł kwiczą. Widzisz, pan ci odpowiedział. Nie żałuję takich, co głupio postępują. Gąsior najgrywał się z Janosika. Duby smalone pleciesz, przerwał mu słowak. Młody jest, serce ma otwarte i chciałby ludzkich praw dochodzić. A ty jesteś zbój zatwardziały i według siebie innych mierzysz. Słusznie powiedziane, ciebie gąsiorów wieszą i nikt ani łezki nie uroni. Nawet zbójeckiej śmierci nie zaznasz. Nie czem zatem wzora? Odczekaj to, odczekaj, bo za duże. Takich jak ty jednym uderzeniem na drugi świat wyprawiam. Pobudź się, bo koniec z tobą. Tego było kwiczołowi za wiele. Już miał rzucić się na gąsiora, ale Słowak, znając siłę zbuja, usiłował zapobiec walce. Gąsior skoczył jednak pierwszy. Odepchnął Słowaka. Złapał kwiczoła za bary i gniudł go w morderczym uścisku. Kwiczoł nadał brzuch, jak balon i gąsior potoczył się w głąb. Gdy zaatakował ponownie, nagle wyrósł przed nim Janosi. Uniósł go do góry i trzymając nad głową, okręcił się z nim parokrotnie. Nie rób mu krzywdy, rzekł kwiczoł. Już dworcy sami się o to postarają. Janosik posadził pokonanego gąsiora na klepisku. Ćwicząc z więźniami, chwili sobie z niego bezlitośnie. A co? Dobrze się próbało? Gdzie spasiła ptaczku? Po kilku dniach hajducy spętali więźniów po dwóch jednym łańcuchem i wywlekli z lochu. Pan rozkazał, aby przykuci do kieratu obracali żarna. Pędzono ich po folwarku, nie żałując batogów. Słońce prażyło, wyczerpując więźniów i tak już na wpół żywych. – Nie się! – pokrzykiwali dworscy i bez litości smagali napięte od wysiłku plecy niewolników. Słowak, pchający belkę tuż przy kwiczole, z trudem łapał powietrze. – Udawaj, że pchasz! – szepnął stary góral i sam popychał ramię kieratu, pracując za głową. Pewnego dnia na dziedzinie z polwarku wjechała kareta. Wysiadła z niej córka wielmoży. Karbowy zgiął się w ukłonie. Dziewczyna udawała, że nie poznaje Janosika. Przez chwilę obojętnie przyglądała się pracy więźniów. Córka naszego kata, przeklęta. To ona. Poznałbym ją na końcu świata, panienko. Potrzeba mi dwóch ludzi silnych i pracowitych, żeby zbudowali huśtawkę w parku. Trudno będzie jaśnie panienko. Oni wszyscy leniwi. Wezmę tych dwóch. Wydają mi się sposobni do tej roboty. Nie mogła mnie nie poznać. Rozkuć ich. Szybciej. Tylko żebyście mi psie syny sporządzili huśtawkę jak należy. Janosik przyskoczył do karbowego i zwalił go z nóg straszliwym ciosem. Dziewczyna umknęła do karety. Tymczasem więźniowie zaczęli się oswabadzać z łańcuchu. Zaskoczeni Hajducy rzucili się wpytać więźniów, gdy prawie wszyscy już uciekli. Pozostał Janosi. Dwóch dworskich chciało go pojmać. Pchnął belkę kieratów. Zwaliła dwóch Hajduku. Janosi wpuścił się pędze w stronę karety. Woźnica zaciął konie. Ruszył wprost na niego. Poniosły jak szalone, rżąc przeraźliwie. Janosik nie wystraszył się impetu karety. wyczekał na odpowiednią chwilę. Przysiadł i gdy pierwsza para koni była już nad nim, spiął się do góry. Udało mu się stanąć na dyszlu. Z trudem utrzymując równowagę, zaczął iść powoli ku kareci. Woźnica, widząc zbliżające się niebezpieczeństwo, ciął batem. Rzemień okręcił Janosikowi szyję. Zdołał jednak go chwycić i silnym szarpnięciem wyrwał bac z ręki woźnicy. Gdy Janosik był już blisko kozła, przerażony woźnica wyskoczył w biegu z karety i padł na ziemię z jękiem. Janosik porwał porzucone lejce i zatrzymał rozszalały zaczep. Wtedy otwarł drzwiczki, zajrzał do wnętrza. Córka Wielmoży i jej dama do towarzystwa ledwie ochłonęły z wrażenia. Uciekaj, bo tym razem już cię nic nie uratuje. Dziękuję panienko i przepraszam, że huśtawki nie zmajstruję, bo czasu mam mało. Drugi raz ocalasz mi życie panienko i drugi raz mi je odbierasz, bo zaraz odejdziesz i tyle cię zobaczę. Układnych bardzo i silny niezwykle, choć zbiedzony wielce. Żałuję, że nie możesz służyć u nas. Pożytek byłby z Ciebie wielki. Bywaj i strzeż się, Dworski. Już lepiej wpadnij w łapy niedźwiedzia. Dzięki za przestrogę. Nie zapomnę Ciebie ani Twych słów, panienko. Uniósł leżącego woźnicę, posadził na koźle i wetknął mu lejce. Kareta ruszyła. Janosik pobiegł w kierunku lasu. Tu natknął się na Kwiczoła, który nie odszedł zbyt daleko. Stary ucieszył się na jego widok, bo go myśl, że opuścił towarzysza niedoli. Obaj zdawali sobie sprawę, że ruszy za nimi pogoń. Należało zatem się śpieszyć, by przed zmierzchem znaleźć kryjówkę. Lecz Kwiczołowi odnowiła się stara rana na nodze. Nie było mowy o szybkim dotarciu do bezpiecznego ustronia. W pewnej chwili usłyszeli ujadanie psów. Szła za nimi pogoń. Idź i zostaw mnie, powiedział kwiczą. Inaczej obydwaj wpadniemy. Nigdy, odparł Janosi. Jak przyjdą, będziemy walczyć. Pościg był już blisko.